Hej.
Cześć, wchodź.
A gdzie Hubert?
Poszedł z Karoliną i jej dziećmi na trampoliny. Zaraz będą.
Okej.
Chcesz się czegoś napić?
Wody? Mam... W zasadzie to mam sprawę, bo muszę być w Krakowie dzień wcześniej, 23 i się zastanawiałem, czy nie mógłbym wziąć Huberta do siebie dzień wcześniej.
Ale to będzie 21, tak?
Drugi.
Ale...
21, tak.
No bo ja już mu obiecałam, że pójdziemy na lasery i bierze kilku kolegów z klasy.
A nie mogłabyś przełożyć?
Ale wszystko już jest umówione, kupiliśmy bilety.
Okej.
No co?
Nic, nic. Mogłabyś być trochę bardziej elastyczna, tylko tyle.
Nie no, ja jestem elastyczna. Ty przychodzisz kiedy chcesz i jak chcesz, a ja się do ciebie dostosowuję. Ale ten jeden, jedyny piątek akurat mamy plany, dzieci się...
Natalia, to nie jest ten jeden, jedyny piątek. Dobrze o tym wiesz.
Chyba powinniśmy coś sobie wyjaśnić, bo czuję, że pewne sprawy wymykają nam się tu spod kontroli i może możemy coś tu jeszcze naprawić, tak?
Nie wiem, jak zacząć.
A to teraz już wiesz, dlaczego chciałam zostać w Warszawie?
Nie, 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 właśnie tego nie rozumiem.
A to ty nie pamiętasz, jak obiecywałeś, że będziemy mogli się tu na jakiś czas przeprowadzić, że
Natalia, ale my rozmawialiśmy tylko o tym, tak jak rozmawialiśmy o tym, żeby pojechać do Australii albo... Pamiętasz, żeby kupić ten mini barek w kształcie globusa i postawić go obok kanapy.
ty zrezygnowałeś z etatu w dramatycznym, a mogliśmy się już tu przeprowadzić ponad rok temu.
Ja nie chciałam reżyserować w dramatycznym, wiesz o tym dobrze. Mieliśmy świetne życie w Krakowie. Przyjaciół, świetną pracę.
No tak, rzeczywiście świetne było. Świetne.
Nie mówię, że nasze małżeństwo było świetne, mówię, że Artystycznie mieliśmy świetne życie.
No i tu mamy ten problem, bo ty nigdy nie brałeś pod uwagę tego, jak mnie się tam żyło.
Przestań. O czym ty mówisz w ogóle? Wszystko było w porządku, tylko teraz zdecydowałaś, że nie, nie było.
No ja jestem ciekawa, kiedy ty się zastanowisz nad tym, czego na przykład chce Hubert.
Odpierdol się.
Nie, ty się odpierdol. Bo jakbyś posłuchał swojego syna przez jakieś 2 minuty, albo może kogokolwiek innego na tym świecie, to byś wiedział, że on woli Warszawę.
I ty go nastawiasz przeciwko mnie.
Powiedział mi, że bardziej lubi Warszawę.
No, bo wiedział, że chcesz to usłyszeć.
Tak? A powiedział mi też, że jak jest u ciebie, to ty wcale się z nim nie bawisz, bo całe dnie spędzasz na telefonie.
Bo się rozwodzę w Warszawie i reżyseruję sztukę, kurwa, w Krakowie, gdzie mnie ciągle nie ma, więc to pewnie nie dojdzie do skutku.
Ty zachowujesz się zupełnie jak twój ojciec, wiesz?
Nie porównuj mnie do mojego ojca.
Ja cię nie porównuję, ja tylko mówię, że w tym momencie to ty się zachowujesz zupełnie jak on.
A ty w tym momencie zachowujesz się zupełnie jak twoja matka. Ograniczasz Huberta na każdym kroku, tak jak ona ciebie.
Dobra, po pierwsze, to ja bardzo kocham moją matkę. Była świetną matką i ja nie wiem, gdzie ci się ujebało, że mnie ograniczała.
<laughs> Wiesz co, czasami jak leżeliśmy w łóżku, to widziałem ją w tobie, to było obrzydliwe.
Ty jesteś obrzydliwy. Ostatnio jak mnie dotykałeś, to mi się niedobrze robiło.
A ty byłaś fleją. Jesteś fleją. To ja po tobie musiałem sprzątać, kurwa, łóżko zawsze, sprzątać śmieci z podłogi, czyścić kibel, umywalki, wszystko, wszystko ja. Bo ty...
Jak ja sobie przypomnę, że kiedykolwiek z tobą uprawiałam seks, to mam ochotę zedrzeć siebie skórę i ją spalić, naprawdę.
Wiesz co? Ty nigdy nie będziesz szczęśliwa. Znajdziesz sobie faceta, który będzie moim totalnym przeciwieństwem, ale i tak za parę lat odwrócisz się od niego, bo będziesz potrzebowała zabrać swój głos. Ale ty nie chcesz mieć swojego głosu, ty tylko chcesz narzekać, że nie możesz go zabrać.
Wiesz co, wiele osób mi mówiło, że ty jesteś zbyt dużym egoistą, żeby być wielkim artystą. A ja cię zawsze broniłam. Ale oni mieli rację.
A ty się zagrywasz jak szmata.
Ty mi sprałeś mózg, ty jesteś obrzydliwym manipulatorem.
No tak. Świetna strategia rozwodowa. To teraz będziesz się wszystkim przedstawiała jako moja ofiara, tak? Posłuchaj mnie. Oboje wiemy, że to ty chciałaś życia ze mną. I wszystko było dobrze, póki ci się nie znudziło.
No i dlatego musiałeś mnie zdradzać, tak?
I nie powinno cię boleć to, że z nią spałem, powinno cię boleć to, że się z nią śmiałem.
Kochasz ją?
Nie.
Nie, ale ona mnie nie nienawidziła. Ty mnie nienawidziłaś.
Ty mnie nienawidziłeś. Spałeś z dziewczyną, z którą my pracowaliśmy. Ja ją...
Przestałaś ze mną sypiać rok temu. Ja cię nigdy nie zdradziłem. Nigdy.
No, to akurat jest zdrada.
Wiesz co? Ja cię mogłem zdradzać. Ja cię mogłem zdradzać na każdym kroku. Miałem 20 lat i zostałem obwołany najlepszym reżyserem młodego pokolenia. Udzielałem wywiadów. Byłem na okładkach. Byłem, kurwa, na topie. I było dużo dziewczyn. I ja nic nie zrobiłem. Nic, bo ciebie kochałem. Nie chciałem cię stracić. Tylko ty chciałaś mieć od razu wszystko. Dom, ślub, małżeństwo, dziecko, już. Kurwa, ja się nie chciałem... Ja się <laughs> nie chciałem żenić.
To ja dziękuję za to wyróżnienie.
Nie ma za co, naprawdę.
Kurwa, jak ja pomyślę, że ja będę musiała z tobą utrzymywać kontakt do końca życia, to aż mi się żygać chce.
Ty jesteś pojebana. Jesteś kurwa pojebana i wygrywasz w sądzie.
Tak jestem popierdolona, bo ja chciałam za ciebie wyjść, naprawdę chciałam. Tylko problem w tym, że ja kochałam cię dużo bardziej niż ty kochałeś mnie.
O czym ty w ogóle mówisz?
No, ty widzisz, ty jesteś tak skoncentrowany na sobie, że ty nawet nie widzisz swojego egoizmu. A moja adwokat miała rację, ty jesteś jebanym chujem.
Wiesz co? Modlę się kurwa o to, żeby cię nie było, żebyś wyparowała, żeby przejechał po tobie samochód. I gdyby tylko Hubert nie cierpiał z tego powodu, to modliłbym się o to, żebyś kurwa zniknęła, żebyś zginęła, rozumiesz to? Oh! Przepraszam.
Ja też.